Siemaneczko, widzowie. Dzisiaj to jest trzeci już odcinek z maksowania Ghost Fruita, czyli tego fajnego fruta. No, jest trochę straszny ta druga moc, bo jakby i ja uwalniałem jakieś duchy straszne. I to jest trochę straszne. Skrzynkę sobie wezmę, bo chcę. Bo chcę, nie chcę. Dobra, idę na górę. No wchodź mi na górę, no. Dobra, wziąłem kasę. Może tepniemy się. Pójdziemy na przykład do... Pomyślę do na przykład... W sumie sami za chwilę się dowiecie. W sumie jeszcze tam nie pójdziemy, bo znalazłem czarną skrzynkę. O, uciekajcie, uciekajcie. Bójcie się ducha. Bójcie się. O nie, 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 nie bijcie mnie, please. Będę miał duży level, jak was rozwalę, to będzie fajnie. Na tym Ghost Fruicie. Dobra, zamrożeni. Jeszcze zostały dwa czy tam trzy. Trzy chyba. Ale tak szybko idą, że ja nie wiem ile. Dobra, rozwaliłem ich. Dobra. Teraz co ja dalej miałem zrobić? A, zobaczymy, ile mamy kości. A, chyba zauważyliście, że zdobyłem rubber fruta i drugiego ghost fruta. No, trochę się stało. No, 2 dni chyba nie nagrywałem tego odcinka. Albo jeden. Random surprise. Weźmiemy sobie dwa razy. Au! Dobra. O, ile kasy od niego dostałem. Dzięki, typek. Au, no nie bij mnie, typek. Random. No kurde, musiał mnie rozwalić. Muszę sobie wyłączyć PvP. No i mnie teraz nie rozwali. No nie chcę u ciebie nic kupować. Weapon dealerze. Dobra, random surprise i jakiś fruit. Nie no, tylko expa. To słabo. Teraz to może pójdziemy na pustynię. Co wy na to? Ja by poszłem.
No, szkoda, że ich nie mogę walić. A chciałbym. No to idziemy na pustynię? Tak. Dobra widzowie, już dotarłem i teraz sobie chcę zrobić questa. Na desert banditów, bo długo mi zejdzie, jak rozwalać tych desert oficerów. On dużo zajmuje, póki się ten rozwali. Dobra, jak chcesz, to cię walnę. Dobra, szybko, no chodźcie ze mną, bo mój odcinek już trwa. No chodźcie, chodźcie, chodźcie do mojego pokazu. Duchowego pokazu. A macie. Na 100 levelu będzie dopiero następna moc, naprawdę to słabo. Długo nam będzie schodzić z tym maksowaniem Ghost Fruita. No ale ja tak chcę już tego Magma Fruita. Przecież taki on jest piękny. Dla mnie on jest prawie taki sam jak Buda. Dobra, żartuję, nie jest aż prawie taki sam jak Buda. No może jest jakiś mocny. Ale ja go chcę. Na serio. Ja go naprawdę chcę. Tylko że oni nie chcą się rozwalić. O, już jeden rozwalił. No i oni też. Dobra, ale długo będzie nam schodzić z tym ekspowaniem, no wiecie czego. Idziemy po jednego typka. Drugiego. Trzeciego. Farmimy sobie. Ała. Dobra, są w środku. Dobra, walnięci i zamrożeni. A macie. Ej, co oni zrobią? Idą nie w tą stronę. Zbagowało coś się. O nie, nie gadajcie, że mnie zaraz wywali. Au. Dobra, jest dobrze na razie. Trzeba jakoś szybko to zrobić. Gdzie oni są? Zniknęli jakoś? No czemu? Gdzie oni są? Gdzie oni są, no? O, czarna skrzynka. Czarna skrzynka jest fajniejsza, dobra.
Dobra. Tylko 20 kości? Naprawdę? Jak ja nienawidzę, jak oni mi tak mało kości dają. Szkoda, że mi tak mało dali. Ej, no gdzie wy znikacie? Tu, a może tu? O, są w końcu, fajnie. Wypuszczę na was moje duszki. Ała, teraz spadłem do wody. Ale spokojnie. O nie, już mi siada bateria. Nie chcę mi się na razie podłączyć, bo mam 20. 88 level, to fajnie. Wezmę sobie może na Blox Fruita. A ja, gdzie są te typki? Mnie to bardzo ciekawi. No i pewnie nie mam 50 kości, tak? 34, ja cię. No, oni gdzieś uciekli. Nie wiem, gdzie oni są. No, a tu są? Czemu oni mają tak dużo życia? Gdzie jest ten jeden? Było ich czterech. O, już dobra, jest jeden. Zgubiły się moi przeciwnicy. Dobra, jesteście tutaj. Teraz was odepchnę moim Ghost Fruitem. Nie no, ja chyba to będzie z 10 części maksowanie tego Ghost Fruita. Nie no, jakoś chyba trzeba robić dłuższe odcinki, bo ja nie wyrobię się z tym maksowaniem Ghost Fruita. Bo chcę już tego magmę zjeść. No nie wyrobię się jakoś chyba. Dobra, teraz to sobie wezmę tak. Wow, jak to ładnie wyglądało. Ej, dwa levele mam nowe, ale fajnie. Co? A mogę iść do nowego Islanda. Ja wiem dokładnie gdzie. Dobra, ulepszę sobie Blox Fruita. A wy to teraz nie jesteście mi potrzebni. Dobra, musimy tam iść. No ej, czemu kompas się zepsuł? Kompas się zepsuł. No kompas, nie działaj no. Zepsuł się kompas, no nie. No ja nie wiem, gdzie to jest teraz. Nie wiem, gdzie płynąć. Naprawdę. Zgubiłem się. No i kompas się zepsuł. Kompas się zepsuł. No i fajnie. No nie. Jak ja nienawidzę tego kompasu.
Dobra. Ja wiem, jak się dostać do środkowej wioski chyba. To jest tam chyba. Tam widzę. A, to jest ta najsłabsza starter piratów chyba. No, chyba tak. Nigdy nie kupię lepszego fruta niż ten ghost fruit. A nie, mam dwa lepsze. Ja to chciałbym jakiegoś takiego legendarnego albo mityka, jakby na przykład Venoma jakby trafiłem. O, to by było fajnie. To by maksowanie Venoma by było. No i fajnie. Venom, czyli jad po polsku. No zobaczcie, ja mam chyba po angielsku. Zobaczymy, sprawdzę sobie. No mam chyba po angielsku. Angielski. Weźmiemy polski. I wejdziemy. No już się włączyło. O, kolec. Kiedyś miałem, ale przypadkowo coś zrobiłem z nim. Nie pytajcie, co się stało z nim. Dobra, o bestia, czyli Falcon. A to jest bestia po prostu, to jest Falcon. Lód, piasek. Ja kiedyś miałem ciemnego. O, gumowy barier. Rubber jest mniej kosztuje niż Ghost. Myślałem, że on więcej kosztuje. Magma o 25 robuxów. O. Quake. Czyli trzęsienie po polsku. O, Buda. No jest Buda. <laughs> Miłość. Ale słodziak pajączek. Dobra, ile już trwa ten odcinek? Wow, 10 minut ponad. A w sumie, ale ja jestem. Ja cię zapomniałem, że ja mam teleport do tamtego miasta. O, środkowe miasto to się nazywa. Po polsku środkowe miasto. Ja tak na to mówiłem i to jest środkowe miasto. Dobrze wiedziałem. W sumie nie wiedziałem, ale dobrze mówiłem. No znów tam jest czarna skrzynka, ale fajnie, cieszę się. Dobra. Dobra, dzięki. Dzięki wam, szkielety. A aż trzy szkielety się zrespiły, to fajnie. Cieszę się. Jakby były dwa, to by gorzej było. No co wy robita? No kurde, ten to jeden wpadł do wody. A macie. A macie. Ale teleportujcie się do mnie, no. Chodźcie.
O, już jeden zdech. Jeszcze tylko zostały te dwa. A macie. No jest! 60 level na Ghost Frucie. No i to się rozumie. Dobra, w przedmiotach kości 80. Dobra. Gumowy owoc, ale słodki jest ten gumowy frucik. Zobaczcie, jaki on jest słodki. Tak skacze sobie słodko, ale go jeszcze nie zjemy. Do sklepu sobie go weźmiemy, w sumie do przedmiotu. No i jest mój frucik. No i fajnie. Teraz sobie idziemy do tego typka i robimy tak. Tak. Losowa niespodzianka. Ja nie patrzę. Dobra. Co trafili? Co trafiłem? No, exp na 10 minut. Dwa razy exp na 10 minut. Ja cię, ale nowość, no. Ja ci już milion razy to trafiłem. No please, dajcie mi chociaż spina, no. Ja to by wolałem nawet spina mieć niż 10, ten 10 exp na 10 minut. A w sumie on mi jest potrzebny. Dobra. Ja to dzisiaj to mam taki plan. Pójść do jakiejś kozackiej wioski. W sumie poczekajcie chwilę, bo ktoś mnie woła na chwilę. W sumie nie woła, ale muszę gdzieś iść na chwilę. Dobra? Dobra, jestem już. No i ja miałem plan iść na jakąś dobrą wyspę. Mogłem iść tam do... Gdzie ja miałem iść? Ja cię. Może sobie króla goryli rozwalimy. Ja mam ochotę. A w sumie możemy wyrolować fruta. Kozacko. Kozacko, możemy wyrolować fruta. Ale oglądajcie do samego końca, bo nie zobaczycie, jakiego fruta dostanę. Jak dostanę budę, to nie budę, tylko buddę. Bo Buda to wiecie, taka... <laughs> Chyba wiecie, że taka Buda to jest jakby dla psa, co nie? Ale nie chodzi mi o taką budę, tylko o fruta budę. Buddę. Dobra, no to otwieramy. Tak, dzięki, mam... Dobra, stać mnie i... Posiekaj, ja cię. Dobra, nieważne, typek. Posiekaj, to jest to drugie.
Czy to jest to drugie? A nie, to jest trzecie. No to dobrze, za 100 robuxów. Zobaczymy, jak to wygląda. Fajny, taki posiekany frut. Wezmę go sobie do ekwipunku. Oczywiście, że go nie zjem. Do sklepu go wezmę. No i jest mój owoc Blox. Jak przetłumaczyć na polski owoc Blox? Blox fruit to jest chyba fajniejsza nazwa. No i ja miałem chyba taki plan, że miałem wyrolować tego fruta i totalnie zapomniałem. I ten odcinek już dobiega końca. No i już, pa pa.